Bardzo przyjemnie i z bardzo dobrym nastawieniem, żeby zobaczyć ten uśmiech.
I jak widać te uśmiechy podobają się. Za jeden cudowny uśmiech możemy otrzymać odpowiedź na każde pytanie. Możemy wszystko zobaczyć.
Trojka kamienia. Ore, ore, shabada, bada, amore, hej, amore, shabada, bada.
Tutaj lepiej przyzwyczaili się do atmosfery bitwy średniowiecznej, to wy teraz zaprezentujecie, jak ta jazda pogańska na tych koniach patataj, patataj przyjedzie. Uwaga, na moją komendę prezentuj jazdę pogańską.
Pokaż się.
Brawo dla Dawida. Dawid, zapraszamy na scenę. Uwaga, Dawid Matusiak otrzymuje oto tą fantastyczną, hipernową deskorolę. Gratulacje od organizatorów. Zostań może, niech stoi z tą nagrodą. Uwaga, losujemy następną nagrodę. Cztery nagrody, proszę Państwa, a więc za chwileczkę czterech szczęśliwców dołączy do grupy na scenie. Michał Kopecki. Zapraszamy Michała. Michał Kopecki.